Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego 10 trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: Idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, padł na twarz u jego nóg i dziękował mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: Czyż nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: Wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie. W tej historii, w tym słowie, w centrum jest Jezus. On przechodzi przez pogranicze Samarii i Galilei i przechodzi też dzisiaj. Przechodzi w tym słowie, jest obecny w każdej sytuacji naszego dzisiaj. I ci trędowaci, którzy na co dzień musieli się ukrywać, gdzieś mieszkać z dala, poza wsią, oni wychodzą do Niego. Wychodzą z tych swoich ciemności, z tych swoich bólów, z tych swoich właśnie utrapień, z tych swoich jaskiń i idą, wychodzą do Jezusa i z wiarą wołają o uzdrowienie. Ale z daleka, wołają z daleka, więc nawet nie podchodzą blisko, wiadomo, takie były też zasady, żeby nie mogli podchodzić, żeby nie zarażać, ale to też pokazuje, że mimo, że jesteś może daleko, gdzieś od Boga, w tych swoich utrapieniach, to możesz do Niego wołać. I On to słyszy, bo On jest blisko z kolei. On jest zawsze blisko. Mimo że my jesteśmy daleko, to oddalamy się, a On nas nie opuszcza. I W tym słowie właśnie dalej historia jest taka, że Jezus wysyła w drogę. Oni znowu muszą uwierzyć, bo no, właściwie nie uzdrowił ich natychmiast, nie stało się to przy nich, znaczy w sensie w tej sytuacji, w tym momencie, kiedy zawołali, tak jak czasami to bywało, ale musieli przejść pewną drogę, musieli wejść w drogę i zaufać znowu Jezusowi, Jego słowu i to, co się wydarzyło w czasie tej drogi, w czasie tej wędrówki. Wtedy, kiedy już byli w drodze tam, gdzie ich posyłał. To uzdrowienie nastąpiło. To właśnie wyzdrowieli dzięki niemu. Ale co ciekawe, to miało być właśnie na chwałę Bożą. I ten jeden wraca, biegnie do niego i kłania się i dziękuje. I wychwalając Boga, wraca wychwalając Boga, bo tak właśnie jest, że ta historia mojego czy twojego życia i działanie Jezusa ma prowadzić do tego, żeby Bóg był wychwalany, żeby chwała Boża się objawiła. Tak jest też w innym uzdrowieniu, to wprost Jezus mówi, że ta sytuacja nie prowadzi do śmierci, ale do tego, żeby Bóg był uwielbiony. I tak właśnie jest w każdej sytuacji, każdego naszego serca, każdego naszego właśnie strapienia. Na końcu jest chwała Boża. I co ciekawe, właśnie ten Samarytanin, który może był właśnie ostatni, może był właśnie taki, no wiadomo, Izraelici nie przepadali za tymi swoimi sąsiadami z Samarii i źle ich traktowali. I on może tak się trochę czuł, że jest tym gorszym, że jest tym ostatnim, że nie zasługuje trochę na to, o co prosi tak naprawdę. To on przybiega i on właśnie dziękuje. A Jezus mówi, że właśnie to, że uwierzył, to, że ta wiara jego sprawiła, że mógł doświadczyć cudu. Cudu wybawienia z tej swojej śmierci, można powiedzieć, w pewnym stopniu. Tego zbawienia tak naprawdę. Bo o to chodzi. To jest celem Boga. Żebyśmy byli zbawieni. Żebyśmy wychwalali Go za to, że mamy nowe życie. I to właśnie jest ta historia.